Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Morvanek, a dzisiaj witam was w drugim odcinku Escape from Unturnov. Odcinek, mam nadzieję, będzie bardziej w formie klipów, bo było dużo fajnych rzeczy. I w sumie bez zbędnego gadania zacznę od P V P, które miałem. Więc miłego oglądania. Masz snajperkę. To nie ja.
Ja wyskoczyłem przez okno im.
O kurwa, wyrwałem. Gościu leżał. Zabiłem go.
Parę razy.
O!
No zabiłeś ich obu?
Wszyscy! Wszystkich. Dostał?
Ale te snajperki są useless. Gdzie jest? To ty?
Daleko, za kontenerem, za kontenerem, jestem goły. No.
Ty goły czy nie?
Goły, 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 ja goły, ja goły, ja goły.
Trafiony nie żyje.
Nie, nie żyję. Nie, nie pokazał się, nie, nie pokazało się.
Żyje? A. Nie wiem, ale co z tą?
Chyba dostałem. Zabiłem go.
No strzelają.
Ta, zabijam.
A to to.
Zabiłem? Aha. Gościu miał kałacha. Tak, zdjąłem go już na pewno. Widziałem, jak umierał.
Dobra, zmieniam pozycję. Biegnę do ciebie. Nice. Wystawiłem ci ich. <laughs>
No.
Czwórka! Oni grają czwórką.
Okej. Dobra.
To jest na, nagant, tylko nie możesz celować, nie? To jest lobby.
Dobra, w drogę chodźmy.
Mhm. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu, odcinka. Jak chcecie, to, to tak mówcie. Ja się bardzo starałem nad tym, mam nadzieję, że wam też się podoba. I do następnego. Siema.